Dzień dobry, witam na moim kanale. Dziś zrobimy pastę z jajek, więc bierzemy się do pracy. Będą nam potrzebne szczypta pietruszki. Ja już sobie wsypałam tutaj pietruszkę do pojemnika. pięć jajek. Jajka rozdrabniamy. Ja używam widelca. Teraz będziemy potrzebować jedną trzecią część białego pora. Wrzucamy pokrojoną w kosteczkę, pokrojony. Do tego, do tego potrzebujemy szczypta soli, taka troszkę może większa, pieprz, słodka papryka. Oj, ta łyżka nie wejdzie. Szczypta ostrej papryki, szczypta kurkumy dla ładnego koloru. Tak. I jeszcze około dwóch łyżek majonezu. Zobaczymy, czy jeszcze będziemy musieli dołożyć, czy... I ketchup. O! Jeden kleks ketchupu. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do wypróbowania przepisu. Do widzenia.